Ulica Bardowskiego jakby na uboczu dzielnicy Ostatni Grosz, niby zapomniana, trochę zaniedbana, ale dzięki takim inwestycjom jak ta, ten fragment dzielnicy trochę zmienia się na korzyść.
Powiedziałbym, że całkowicie się zmienia i to jest taka rewitalizacja i co do tkanki tej budowlanej, mieszkaniowej, bo jest ładnie, budynek jest zagospodarowany, są urządzone parkingi, urządzona zieleń, mnóstwo nasadzeń, jak również okoliczne budynki, te wykonane przez nas wcześniej, jeden budynek komercyjny obok, bardzo ładne, sympatyczne osiedle miejskie.
Na otwarcie inwestycji przybyły władze miasta na czele z prezydentem Krzysztofem Matyjaszczykiem. Pojawił się też zarządca bloku, oczywiście nie mogło zabraknąć samych twórców tego obiektu mieszkalnego, budowlańców. A co było najtrudniejsze w czasie realizacji tej inwestycji?
Najtrudniejsze, jak już wcześniej nawet mieliśmy przyjemność rozmawiać, to było pokoordynowanie prac w okresie zimowym, wtedy kiedy wkraczały również technologia robót dotycząca wyłącznie robót mokrych, tak żeby je pokoordynować, bezinwazyjnie rozwiązać problemy, które występowały podczas realizowania inwestycji.
W czterokondygnacyjnym bloku docelowo zamieszkają 43 rodziny.
Cały parter tego budynku, 10 mieszkań, to mieszkania dla osób ze specjalnymi potrzebami, tych osób, które poruszają się na wózkach, które potrzebują łatwiej dostać się do swoich domów, ale generalnie jest bardzo łatwo z dostępem do wszystkich mieszkań w tym bloku, bo są windy i będą służyły na pewno wszystkim mieszkańcom do tego, żeby łatwiej, wygodniej poruszać się po wszystkich piętrach.
Całość zadania to ponad 11 milionów złotych, z czego 9 milionów to dofinansowanie z budżetu państwa, z Banku Gospodarstwa Krajowego.
Przegląd obiektu dokonany, zatem można się wprowadzać.
Oczywiście jakieś tam drobne usterki zawsze wychodzą i to jeszcze przez jakiś tam okres czasu będzie możliwe. Natomiast nie mam zastrzeżeń. Budynek jest zbudowany zgodnie z projektem, zgodnie z pozwoleniem. Został przez pracowników sprawdzony, pracowników Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej i nie wnosimy uwag. Myślę, że i rozkład mieszkań, i rozkład pokoi jest taki przyjazny przyszłym najemcom. Także tylko czekać, aż zasiedlimy, niech ludzie mieszkają i cieszą się z naprawdę fajnych mieszkań.
Staramy się, żeby nasze inwestycje, które realizujemy w mieście, pozytywnie zmieniały obraz tego miasta. Również tak jak tutaj w przypadku ulicy Bardowskiego, do tych starych, pohutniczych bloków, które tu funkcjonowały, rok w rok dokładaliśmy nasze nowe. No i rzeczywiście dzisiaj zagospodarowanie terenu wokół tych nowych inwestycji na pewno będzie też służyło tym mieszkańcom, którzy już tutaj mieszkają, dodatkowe miejsca parkingowe, dodatkowa zieleń. Liczę, że pozytywnie zmieni się obraz nie tylko tych miejsc, ale i wielu jeszcze innych, w których będziemy inwestować.
Miasto odebrało prace związane z montowaniem szklanych band na miejskim lodowisku. Inwestycja za 1 138 000 złotych została wykonana z budżetu obywatelskiego.
Bandy stanowią część ochronną, w zasadzie szkło stanowi część ochronną bandy. Jak widzicie Państwo, również jest zamontowana siatka, która będzie służyła temu, że można teraz już rozgrywać swobodnie mecze hokejowe i będzie to bezpieczne dla publiczności.
Czy bandy szklane rzeczywiście będą chronić publiczność przed uderzonym krążkiem?
Są to bandy profesjonalne, przystosowane do takiego sportu, jakim jest hokej, jak i również do tego typu uderzeń od krążka. W dniu dzisiejszym był odbiór, wszystko zostało pomyślnie zrealizowane.
Uroczyste otwarcie obiektu i pierwszy mecz Kruków Częstochowa już 22 listopada. Jakie muszą być spełnione warunki, aby ślizgawka, no może poważniej mówiąc lodowisko miejskie, było gotowe do użytkowania?
No, temperatura na ten moment jest stanowczo jeszcze za wysoka. Jeżeli troszeczkę się ona obniży, to rozpoczynamy procedurę od tego, że 2 dni najpierw odpalamy agregat mroźniczy, natomiast później zaczynamy zalewać nawierzchnię wodą. Natomiast teraz ten proces powinien przebiegać troszeczkę szybciej, ponieważ poprzednia nawierzchnia tworzyła bardzo dużą izolację dla systemu chłodniczego. Teraz ta nawierzchnia nie będzie tak wymagająca i warstwa lodu nie będzie aż tak gruba. Pójdzie nam to sprawniej.
Miastu udało się pozyskać dofinansowanie na wykonanie centrów przesiadkowych w Częstochowie.
Wszystkie trzy miejsca w założeniu mają uzyskać nowe życie, nową jakość i przestrzeń miejska wzbogaci się o nowe, piękne miejsca.
To przede wszystkim plac Rady Europy, który był konsultowany niedawno z mieszkańcami i ta wersja, która została wykonsultowana, okazuje się, że dzisiaj ma źródło finansowania i będziemy ją realizować.
Plac z nową fontanną, z nowymi nasadzeniami, ale też z miejscami parkingowymi dla rowerów, z postojem taksówek, urządzony na nowo, zrewitalizowany rzeczywiście.
Podobnie jest z promenadą Czesława Niemena, która wraz z ulicą Gombrowicza tworzy kolejne centrum przesiadkowe.
W ramach tego zadania powstanie nowy ciąg na promenadzie Czesława Niemena, ciąg pieszy i rowerowy, jak również zaplecze to, o którym mówiłem, przy ulicy Gombrowicza.
I trzecim miejscem to jest teren przy węźle autostradowym przy ulicy Gościnnej i Przyjemnej. Tam również powstanie centrum przesiadkowe.
Powstanie nowe zupełnie miejsce do przesiadania z zapleczem dla kierowców autobusów miejskiego przewoźnika, z urządzonym parkingiem dla samochodów, rowerów, z drogą dojazdową, cały teren ogrodzony, więc zupełnie nowe miejsce w nowej jakości.
Nowe inwestycje są po to, aby zachęcić mieszkańców do przesiadania się ze swoich samochodów
Do komunikacji publicznej, żeby chcieli skorzystać z autobusów, tramwajów, pociągów, żeby chcieli przesiąść się na rowery miejskie albo ewentualnie pokonać jakąś drogę na pieszo. Wtedy będzie wygodniej i bezpieczniej na częstochowskich ulicach, szczególnie pamiętając o tym, że każdego dnia do naszego miasta przyjeżdża 40 tysięcy osób i chcielibyśmy, żeby oni po Częstochowie podróżowali komunikacją publiczną i pozostawili na centrach przesiadkowych swoje samochody.
Za pozyskanymi środkami na ogromne inwestycje stoją panie z Wydziału Funduszy Europejskich.
Myślę, że jest to duże wyzwanie też, prawda, żeby te potrzeby, o których mówił pan prezydent, dostosować do ogłoszonego konkursu, ponieważ mają jakieś określone ramy, ale odpowiednio trzeba ten wniosek sformułować również. Natomiast pozyskanie środków na to, żeby stworzyć jakąś fajną przestrzeń dla mieszkańców, funkcjonalną, jest satysfakcjonujące.
A pozyskana kwota to 36 milionów złotych.
A w najbliższym czasie będziemy chcieli zabezpieczyć 10 milionów złotych wkładu własnego, aby mieć pełne finansowanie do realizacji tych przedsięwzięć. Liczymy, że na przełomie roku, a więc na koniec tego roku będziemy chcieli rozpisać przetarg w formule zaprojektuj, wybuduj i od przyszłego roku zacząć realizację.
Czy w sumie 46 milionów to nie za mało jak na takie plany?
Te kwoty wynikają z preliminarzy kosztów, które są elementem programu funkcjonalno-użytkowego dla tych centrów. Natomiast wartość rzeczywistą poznamy w efekcie rozstrzygnięcia przetargu, który będzie na przełomie roku ogłoszony.
Budynek częstochowskiego magistratu od dawno czeka na termomodernizację. A jest ona bardzo potrzebna, bowiem zeszłoroczny sezon grzewczy miasto kosztował ponad 250 tysięcy złotych. Jak mówią włodarze, najpierw chcieliśmy zadbać o inne placówki w mieście.
Oczywiście każdy budynek publiczny staramy się termomodernizować. Zaczynaliśmy od szkół, przedszkoli, tam gdzie mamy jakby dzieci, gdzie te potrzeby są największe. Tych budynków zostało już bardzo mało, właściwie niewiele. Jednym z nich jest nasz urząd i przyjdzie też pora, żeby termomodernizować Urząd Miasta przy ulicy Śląskiej.
Ubiegamy się o dofinansowanie, złożony jest wniosek do Urzędu Marszałkowskiego. Mamy wykonaną dokumentację techniczną, poprzedzoną audytem energetycznym, więc na pewno wiemy, co chcemy zrobić, jak go docieplić z zewnątrz, czyli ściany, dach, ściany piwnic.
Oczywiście, że szukamy oszczędności, przecież są nowe okna wymienione, jakby drzwi, natomiast też zdajemy sobie sprawę, że najwięcej tego ciepła ucieka poprzez ściany, które nie widziały nowych technologii już kilkanaście czy kilkadziesiąt lat.
Mamy to wszystko policzone, przygotowane, złożone do Urzędu Marszałkowskiego. Czekamy na decyzję o tym, że zakwalifikował się wniosek.
Spodziewamy się rozstrzygnięcia tego konkursu w połowie przyszłego roku i jak tylko będziemy mieli to rozstrzygnięcie, błyskawicznie ogłaszamy przetarg i dokonujemy tego zadania.
Jak to zawsze bywa w mieście, robiliśmy najpierw rzeczy dla mieszkańców, a koniec końców przychodzimy do urzędu, czyli do nas, tak żeby te właśnie z tych 250 tysięcy coś zaoszczędzić na modernizacji.
Zaduszki artystyczne, zapoczątkowane w 2001 roku z inicjatywy księdza Grzegorza Ułamka, składają się z dwóch części: mszy świętej za zmarłych artystów oraz koncertu. To już 24. edycja, a tradycji tej nie przerwał nawet czas pandemii. Każde z tych spotkań miało różne formy: koncerty, montaż słowno-muzyczny. W tym roku powrócono do muzycznych korzeni.
Kontynuujemy tę piękną inicjatywę zapoczątkowaną przez księdza Bronisława Predera, księdza Grzegorza Ułamka przed laty i chcemy dalej wspominać zmarłych artystów, ludzi sztuki, tych, którzy tę sztukę przez całe lata tworzyli i którzy pozostawili po sobie to piękno, ale przede wszystkim patrzymy dzisiaj w perspektywie wiary i w perspektywie życia, które się nie kończy. Dlatego chcemy ich wspominać nie jako zmarłych, ale jako tych, którzy cały czas żyją, nie tylko w naszej pamięci, ale żyją, jak ufamy, w Bogu.
Podczas wydarzenia wystąpili znani częstochowscy artyści, m.in. Marcin Pospieszalski z żoną Litką, Paweł Łowicki, Maciek Maślikowski, Janusz Janina Iwański, Robert Gliński, Marta Madejska, Agnieszka Fiuk, Aleksander Wierny, Agata Ochota-Hutyra i Adam Hutyra. Uroczystość uświetnił występ chóru Ośrodka Muzyki Liturgicznej, który wprowadził słuchaczy w refleksyjną atmosferę wspomnień.
Wspólnie z Lidią i wspólnie z Olą Mieczyńską ogarniamy artystycznie całość dzisiejszego wieczoru. Ten wieczór jest wyjątkowy, nawiązuje do takich, można powiedzieć, dawnych i niedawnych lat 2002-2003, kiedy wraz ze świętej pamięci księdzem Grzesiem Ułamkiem zaczynaliśmy coś, co się nazywało Częstochowskie Zaduszki Artystyczne, gdzie wspominaliśmy artystów z Częstochowy. Wspominaliśmy najpierw podczas Eucharystii, gdzie modliliśmy się za nich. Później zawsze był jakiś montaż poetycko-muzyczny, gdzie było i Słowo Boże, i poezja, i muzyka artystów częstochowskich. Tą pieśnią dzisiaj zakończymy cały wieczór.
Rusza od dawna oczekiwana inwestycja drogowa, czyli pierwszy etap remontu ulicy Worcella. Uwaga, zmotoryzowani, w obrębie tej drogi będą obowiązywały zmiany w organizacji ruchu.
Będziemy mieć ulicę Worcella jednokierunkową od Alei Armii Krajowej w kierunku ulicy Kietrzyńskiej. Każdy, kto na Tysiącleciu, a tym bardziej jego wschodniej części żyje i się przemieszcza, doskonale wie, jak ważna dla mieszkańców jest ta inwestycja.
Remont tej arterii jest możliwy dzięki dofinansowaniu z Rządowego Programu Rozwoju Dróg.
Z puli wojewódzkiej otrzymaliśmy dofinansowanie 630 kilku tysięcy. Całość niespełna 1,5 miliona złotych, więc to jest mniej więcej połowa tej kwoty.
Prace drogowe potrwają rok, a jej zakres obejmie wymianę nawierzchni na całym odcinku ulicy i fragmentami chodnik.
Czyli te elementy, które były najbardziej zdezelowane przez kilkadziesiąt lat użytkowania ulicy Worcella, więc myślę, że to jest też bardzo ważny łącznik nie tylko w samej dzielnicy Tysiąclecie, czy dla samej dzielnicy Tysiąclecie, ale także łącznik między dzielnicami, który zyska nowe oblicze.
Kwadrans po 22 dostaliśmy zgłoszenie o pożarze budynku mieszkalnego wielorodzinnego przy ulicy Baczyńskiego w Częstochowie. Po przyjeździe na miejscu zdarzenia kierujący działaniem ratowniczym stwierdził, że pożarem objęte jest mieszkanie na najwyższej kondygnacji. Pożar był w fazie silnie rozwiniętej, języki ognia wychodziły na zewnątrz budynku. Strażacy natychmiast przystąpili do działań, aby wejść do części objętej pożarem. Musieli wyważyć drzwi do części wspólnej dwóch mieszkań. Za tymi drzwiami natrafili na kobietę, osobę poszkodowaną, natychmiast ją ewakuowali. Ewakuowali w tym samym czasie również dwie kobiety z mieszkania sąsiadującego. Te trzy kobiety zostały przekazane zespołowi ratownictwa medycznego. Po wejściu do pomieszczenia objętego pożarem natychmiast ugaszono pożar. Niestety podczas działań gaśniczych natrafiono na zwęglone zwłoki mężczyzny w wieku około 60 lat. Dalsze czynności w tej sprawie prowadzi prokuratura. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, ugaszeniu pożaru, ewakuacji tych trzech osób poszkodowanych, oświetleniu terenu akcji do czynności prokuratorskich, sprawdzeniu pod kątem gazem toksycznych, palnych, wybuchowych mieszkań sąsiednich, tak aby mieszkańcy budynku mieszkalnego wielorodzinnego czuli się bezpiecznie.